Siemano, z tej strony Hasior. Dzisiaj jest poradnik, jak zrobić kanapkę. I oczywiście potrzebne składniki. Kładę na talerzu. Bułka lub chleb. W naszym przypadku jest bułka. Oczywiście u nas będą dwie bułki, żebyśmy przytyli bardziej. Albo nie przytyli. Bierzemy oczywiście masło. Tutaj będzie widok na talerz, jakie składniki nam są potrzebne. Bierzemy masło. Masło pięknie widać, że masełko rozpuszczone. Mamy dwa bochenki chleba, jeden bochenek chleba i drugi bochenek chleba, znaczy bułki. Oczywiście to, co jest najważniejsze, czyli to jest nóż do masła. U mnie, w moim przypadku nóż do masła. Nożyk piękny, odbije się. No, pięknie. Nożyk. I nożyk do drugiej potrzeby. I jeszcze zapomniałem wziąć rzecz, która bardzo jak dla mnie mi się przyda do domu. Czyli jaka mi jest potrzebna rzecz do domu? Łyżka. No, łyżeczka. Teraz pierwsza rzecz, którą będziemy robić. Oczywiście najważniejszą rzeczą w kanapkach jest masło. Masło jest pięknie nałożone na kanapkę, na drugiej kanapce jeszcze masła nie ma, a więc tu się później dowali masełka. To jest zwykłe masełko. No. Tak wyglądają na razie nasze kanapki. No i pięknie dwa bochenki chleba są posmarowane masłem. Pięknie. Teraz jakie składniki przygotowałem od początku. Mamy Twój smak, piątnica, puszysty smak naturalny. Jak ja to nazywam, biały serek. I teraz drugie to, co każdy mógł widzieć w sklepach. Dżem. Taki dżem. Pokażę wam.
Dżem, dobry. Owoce leśne. Tak, a więc potem mi właśnie była potrzebna łyżka do domu, a więc jakbyście się pytali, od czego zaczynamy, to od białego serka. Tak wygląda moja pierwsza kanapka, a tak wygląda moja druga kanapka. Obie kanapki są posmarowane. Moja pierwsza kanapka już jest zrobiona, jest zdolna do jedzenia. I już druga kanapka też jest zdolna do zjedzenia. A więc żegnam Was. Życzę, żeby dobra była kanapka. Życzę Wam smacznego. Zostawcie suba i łapę i dzwona. Tutaj był Hosior. Życzę Wam smacznego i pa pa!